Pewnie doskonale znacie przysłowie wszystko co dobre szybko się kończy. Niestety w przypadku naszej ukochanej gry przekłada się ono aż za bardzo na rzeczywistość. Przez te wszystkie lata na Robloxie przewijała się masa gier. Jedne były lepsze, drugie były gorsze, ale każdą z nich łączy jedna ważna rzecz. Żadnej nie udało się utrzymać na topie aż do dnia dzisiejszego i albo zostały całkowicie zapomniane, albo mają bardzo niewielką liczbę graczy. Gry, które czasami wychowywały pokolenia ludzi i zrzeszały do siebie miliony graczy, aktualnie potrafią być już zapomniane i pozostawione w odmętach Robloxa. Na pewno kiedyś byliście tak wkręceni w jakąś produkcję, że wydawało wam się, że jest ona nieśmiertelna, żeby parę miesięcy później obserwować jej powolny upadek. I tutaj rodzi się pytanie, po co tak właściwie poświęcać godziny swojego czasu na daną grę, żeby osiągnąć w niej coś więcej, skoro i tak prędzej czy później skończy ona z jakiegoś powodu na samym dnie, a twoje dokonania pójdą w zupełną niepamięć. Dzisiaj przedstawię wam parę powodów, dla których według mnie topowe gry na Robloxie utrzymują się na powierzchni jedynie przez jakiś okres, tylko po to, żeby chwilę później wszyscy stracili nią zainteresowanie. Zapraszam do oglądania. Roblox jako platforma do tworzenia gier ma naprawdę mały próg wejścia i oferuje do tego prosty w obsłudze silnik, jakim jest Roblox Studio. Dzięki temu dosłownie każdy, nawet bez większego doświadczenia, może w tym momencie stworzyć swój projekt i w każdej chwili go opublikować. I oczywiście jest to świetne rozwiązanie, które powoduje, że cały czas dostajemy nowe i coraz lepiej zrobione produkcje. Ale spójrzcie na to z drugiej strony, każdy jest w stanie nawet teraz usiąść i w szybkim tempie stworzyć grę, która przy dobrej promocji ma szansę wspiąć się na sam szczyt. Idealnym tego przykładem jest gra, której poświęciłem cały poprzedni film, a dokładnie mówię tutaj o Piggy. Deweloper tej gry stworzył ją w zaledwie 5 dni i po niecałym miesiącu stała się niemałym hitem i była dosłownie wszędzie. Ten fakt sprawia, że przez cały czas na Robloxie pojawia się jakaś nowa konkurencja, bo każdego dnia rodzą się setki, jak nie tysiące nowych gier i zawsze istnieje szansa, że jedna z nich niedługo podbije całą platformę. To powoduje, że deweloperzy już popularnych produkcji, widząc, że inna gra powoli zbija z tronu ich dzieło, są już przygotowani na powolny spadek liczby graczy i starają się robić wszystko, aby temu zapobiec. I tworzy to według mnie serio chorą spiralę, w której bez przerwy odgrywa się wyścig szczurów o to, kto zrobi coś lepiej, bądź która gra jest bardziej przystępna dla graczy. A deweloperzy, którzy po prostu nie chcą w tym uczestniczyć i na przykład sporadycznie aktualizują swoją grę, są od razu skazani na porażkę. Bo w aktualnych czasach, aby utrzymać się na samym szczycie strony głównej Robloxa, musisz włożyć w swoją grę dosłownie całe życie i co najważniejsze, nie zrobić żadnego błędu, który spowoduje, że gracze od niej odejdą. A po historiach niektórych produkcji, które omawialiśmy wcześniej, możecie zauważyć, że serio nie wystarczy dużo, aby przez parę nieprzemyślanych decyzji spisać swoją grę na straty. Niektórzy również wybierają brak uczucia ciągłej presji czyjegoś oddechu na karku i decydują się na sprzedanie gry, tak jak to było w przypadku Fisha. Ale jak wszyscy dobrze wiemy, przekazanie swojej produkcji w inne ręce najczęściej niestety wiąże się z jej upadkiem. Bo tak naprawdę tylko ty po jakimś czasie wiesz, czego potrzebują gracze i nikt inny nie jest w stanie lepiej o to zadbać.
Chciałem jeszcze dodać, że każdy może zupełnie inaczej interpretować, jakie aspekty świadczą o tym, że gra jest na topie. Dla jednych może to być na przykład stałe pół miliona graczy dziennie albo spore community, a dla innych na przykład sam fakt, że o grze cały czas się mówi, nieważne ile by miała graczy. Nie będzie to żadną tajemnicą, jak powiem wam, że Roblox bez przerwy idzie do przodu. I gry, które nie potrafią nadążyć nad ciągłymi zmianami lub nowymi trendami, po prostu nie mają szans, aby utrzymać ciągłą popularność. Spójrzcie sobie na gry sprzed paru lat, które kiedyś robiły naprawdę spore zamieszanie i wyobraźcie sobie, że któraś z nich wyszłaby w aktualnych czasach. Jest to wręcz pewne, że żadna nie zyskałaby nawet połowy swoich graczy, jakich miała w poprzednich latach. Bo najzwyczajniej nie wpisuje się w żadne normy, jakie powstawały przez ostatni czas. I żeby nie było, jest to kompletnie normalne, że platforma się rozwija, a deweloperzy z roku na rok coraz bardziej usprawniają swoje produkcje, ale to nie do końca o to mi w tym wszystkim chodzi. Studia, które tworzą gry, często nie implementują kompletnie niczego nowego, aby w jakiś sposób urozmaicić rozgrywkę, albo żeby odciążyć głowę gracza od monotonii, która przewija się przez wiele produkcji.
Było, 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 było!
Dobrym tego przykładem jest gra, którą do teraz wspomina miliony graczy, czyli Jailbreak. Powodem upadku tej gry było praktycznie brak jakichkolwiek zmian, czy to graficznych, czy dotyczących samej rozgrywki. A każdy, kto kiedykolwiek grał w tą produkcję, doskonale wie, że ma ona bardzo powtarzalny schemat i po takim czasie nie trudno się najzwyczajniej nią znudzić. I to też właśnie dotyczy monotonii, o której mówiłem wcześniej, bo mógłbym wymienić co najmniej paręnaście gier, które umarły tylko dlatego, że gameplay nie był jakkolwiek urozmaicany. I po jakimś czasie po prostu już męczył. Dałoby się to serio łatwo rozwiązać, jak rozbudowywanie gry przykładowo o fabułę, która na pewno zatrzymałaby graczy na dłuższy czas. Lub zaimplementowanie różnych trybów gry i tym podobne. Rozwiązań jest naprawdę masa, ale to jedynie w rękach deweloperów istnieją możliwości, jak dobrze je wykorzystać. I to właśnie zatrzymywanie się w miejscu jest kolejnym powodem, dla którego gry tak szybko tracą swoją popularność. Bo po pewnym czasie nie mają już kompletnie nic do zaoferowania nawet najbardziej zaangażowanym graczom. Teraz pogadamy sobie o temacie, który wszyscy znają i kochają, a mowa tutaj o mikropłatnościach. W niektórych grach są one kompletnie niezauważalne i niepotrzebne, aby dalej progresować. Ale istnieją też takie produkcje, w których bez wydawania pieniędzy nie ma mowy o komfortowej rozgrywce. Niestety wielu deweloperów nie ma pojęcia o projektowaniu uczciwej monetyzacji, gdzie gracze free to play i pay to win są postawieni na równi.
Po to Pan Jezus dał nam oczy, żeby robić na oko, nie?
Ten fakt bardzo często odrzuca ludzi, którzy chcieliby po prostu cieszyć się z gry bez konieczności wydawania całej wypłaty mamy na Game Passy. I żeby nie było, doskonale rozumiem, że graficy, programiści czy ludzie zajmujący się promocją to nie jest tania sprawa, szczególnie że nikt nie pracowałby za darmo. Ale nigdy nie potrafiłem zrozumieć, dlaczego deweloperzy projektują Game Passy, które powodują, że gra zaczyna tracić balans.
Mam na myśli głównie rzeczy takie jak na przykład zwiększony damage, więcej życia i tym podobne. Powoduje to jedynie straszną przepaść pomiędzy graczami i wygląda jak wyścig, kto wyda więcej pieniędzy, aby uzyskać przewagę. Wydaje mi się jednak, że trzeba się pogodzić z takim stanem rzeczy, bo wielu deweloperów tworzy gry z myślą czysto o zarobku, a niekoniecznie o tym, czy produkcja utrzyma renomę i popularność. Mimo tego jestem wręcz pewny, że dałoby się stworzyć Game Passy, które nie dają aż tak znaczącej przewagi i nie sprawią, że gracz kupujący je poczuje się oszukany. Podsumowując wszystko, co powiedziałem wcześniej, niestety nie jest możliwym, aby gra utrzymała się na szczycie przez wieki. Jest naprawdę sporo produkcji, które mają swoje lata, a mimo to utrzymują stałą liczbę graczy, ale na pewno nie można ich nazwać jakąkolwiek konkurencją dla nowych, popularnych gier. Platformy, jaką jest Roblox, po prostu nie da się zatrzymać w miejscu i każdego dnia powstaje coś, co z biegiem czasu wygryzie innego giganta ze swojego miejsca. A ja z tego miejsca bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę i suba z dzwoneczkiem. Wbijajcie również na mojego Discorda Wędkarzy Błażeja, mamy tam zaraz 300 osób, widzowie, także zapraszam serdecznie, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się, papatki.